Hejka, hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie. Ja jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj testujemy... What to, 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 to przerwa! Pamiętajcie, że lecimy na sto tysięcy subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to najwyższy czas zacząć. No, a teraz gadam dalej. A dzisiaj testujemy paletki od Eveline. Trochę tego mi się nazbierało. Będzie paletka do oczu, konturowania, rozświetlania, różowania i kamuflowania. Także jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie wygrać jedną z tych paletek oraz dowiedzieć się, jakie są wyniki konkursu z bronzerami od Wibo, to koniecznie oglądajcie film w całości. Znacie mnie? Znacie! Czas na element nie do ogarnięcia w tym filmie. Tak! Teledysk! Mówiłam, że nie ogar? Nie zawiedliście się! Lecimy! Jakiś czas temu na moim profilu Instagram zadałam Wam ankietę i pytanie, czy chcielibyście test właśnie tych produktów, e, ponieważ wiem, że dużo z Was bardzo sobie je chwali. dziewięćdziesiąt chyba osiem procent powiedziało, że zdecydowanie tak. E, dlatego postanowiłam, niewiele myśląc, zrobić dla Was taki test. Jest tych paletek sporo, e, więc Wam się pokażę w różnych odsłonach. Zaczniemy od paletki z korektorami. Jest to najmniejsza z paletek, które tutaj mamy. Mamy w niej kolor żółty, taki cielisty, fioletowy i zielony. E, są one w bardzo kremowej, lekkiej konsystencji. Żółty maskuje cienie pod oczami, fioletowy maskuje przebarwienia, zielony zakrywa wszystkie nasze pryszcze i czerwone e, kuleczki na twarzy. I beżowy jest to e, korektor uniwersalny, ja go też używam jako e, bazę pod cienie. Zaczynamy od bazy. A, nakładamy ją nie na twarz, na paluch. Masujemy, masujemy, masujemy. Masujemy bardzo mocno, bardzo mocno, bardzo mocno, bardzo mocno! Ogólnie to stwierdziłam, że ten aloes ma strasznie ergonomiczny kształt. Czas na korektor! Ja używam tutaj najpierw zielonego pod podkład, żeby zakryć wszystkie pryszcze i przebarwienia. Czas na podkład. Przed użyciem wstrząśnij. Nie chcielibyście tego oglądać, więc tadam! Gotowe! Już jestem. Z tej strony, z tej strony. Brawo, jeszcze popyckam. I teraz czas na korektor pod oczy. Żółty. Na oczy. Żółty. I trochę pomarańczowego, znaczy beżowego. Krycie bardzo dobre, jak widzicie. Rozprowadzam je gąbeczką. E, jestem naprawdę zadowolona, nie obciąża w żaden sposób. I brwi. Też nuda. Nie oglądamy. Gotowe mamy! I yeah. Czas na przytulanie. Chwila na pucu pucu.
I puder. Wszystkie produkty znajdziecie w opisie filmu. Ja delikatnie matowię i utrwalam. I nadszedł czas na konturowanie. Tutaj mam zero jeden Pink Beige. Beige, beige. Tak. Wszystkie blogerki tak ładnie na to mówią, a ja Pink Beige. Większość z Was mówi Pink Beige. Tutaj mam paletkę trzy w jednym i ona posiada w sobie bronzer, róż i rozświetlacz, co pozwala nam na pełne wykończenie makijażu. Zaczynamy od bronzera. I ma on bardzo dobre krycie, nie robi plam i daje taki jednolity kolor, który można stopniować. Perfekto. Róż. O Jezus, jaka jestem romantyczna. I blup. Jedziemy. Ups, tak się nie robi. Teraz trzeba to rozblendować i rozświetlacz. Nakładamy go w takie C nad linią warg i teraz konturujemy nos, kocie oko i pod wargą. Konturowanie w pigułce. Zaczynamy od nosa po obu stronach. Kontur całej twarzy robimy w taką trójeczkę, następnie róż w takie jakby I pod kątem, w C robimy rozświetlacz, następnie dajemy go pod łukiem brwiowym. Tak jest. Pod ustami i nad ustami pamiętamy o bronzerze i rozświetlaczu. Czas na oczy i tutaj mam paletkę Burn, numer paletki zero trzy i powiem Wam szczerze, że już dodawałam zdjęcia z tą paletką na Instagramie. Od razu dostałam falę komentarzy, maluj się tak częściej, bo Ci mega pasuje. To zdjęcie niesamowicie zrobiło furorę, bardzo Wam się podobał ten makijaż i dlatego postanowiłam też przetestować i pokazać Wam tą paletkę właśnie. Ona ma piękne kolory, wszystkie są w takich brązach i beżach. Bardzo ładnie, bardzo mocno napigmentowany, świetnie się rozciera. E, widzę, że Wam się podoba, zresztą Wy bardzo często mi e, mówiłyście, że uwielbiacie tą paletę. Ona się naprawdę niesamowicie dobrze trzyma na oku, e, więc to jest naprawdę mega in plus. E, ja jestem z niej bardzo zadowolona e, i z racji, że to jest zero trójka, pewnie zaopatrzy się w jeszcze pozostałe dwie. Także jeżeli któraś z Was szuka paletki, to jak najbardziej tą mogę polecić. I czas na dwie kolejne paletki. Najpierw paletka róży, następna w kolejności paletka z rozświetlaczami. Paletka róży zawiera cztery odcienie, w czym dwa są takie rozświetlające, a dwa e, utrzymane w matowym odcieniu. Są to takie brzoskwinie, różowe brzoskwinie, coś w ten deseń. Ja stwierdziłam, że pomieszam sobie dwa róże i pomieszam sobie ten róż tutaj z tą brzoskwinią.
I zobaczmy, jak to nam będzie wyglądać na twarzulce. I ba- bardzo naturalny odcień nam wyszedł. To po pierwsze. E, po drugie, naprawdę ładnie e, te róże kryją. I wygląda bardzo ładnie, wygląda bardzo ładnie. Czas na rozświetlacze. I tak samo jak w przypadku poprzedniej paletki, mamy tutaj cztery odcienie. Od różowych przez chłodne do ciepłych w odcieniu złota. Także jaki efekt chcecie, taki nimi uzyskacie. Pomieszamy te dwa ze sobą. Wow. Ja pierdzielę, ale ładne. No i kochani, wygląda to bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Zobaczcie, jak prześlicznie rozświetla twarz. Mam nadzieję, że to widać w kamerze, bo w świetle dziennym naprawdę już, no nie dodam więcej, bo będę się strasznie błyszczeć. I chciałabym, żeby to było w kamerze widać, dlatego się poustawiam w różnych kierunkach. Naprawdę bardzo ładnie. Jestem zaskoczona, powiem Wam szczerze, tym kryciem tych kosmetyków. Spodziewałam się zdecydowanie czegoś gorszego. A tutaj wychodzi, że każdy z tych produktów jest rewelacyjny. A teraz czas na konkurs. Jeżeli chcesz wygrać jedną z tych paletek, to w komentarzu koniecznie napisz, którą, i najbardziej ciekawy, wesoły, kreatywny komentarz dostanie właśnie jedną z tych paletek. Aby wziąć udział w konkursie, niezbędne jest subskrybowanie kanału, zostawienie tutaj kciuka w górę oraz udostępnienie tego filmu u siebie na Facebooku. Jeżeli któreś z tych rzeczy nie zostanie spełnione, to niestety dana osoba nie będzie brana pod uwagę. Także życzę Wam powodzenia, no i czekam na Wasze komentarze.
No i czas na rozdanie bronzerów Wibo. Numerek trzy trafia do Natalki, jakiejś znanej i lubianej. Także gratuluję bardzo, bardzo serdecznie, kochana, i napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku.
Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i do zobaczyska. Mua. Pa!